Tam to znowu ja.
Mały czek kolega.
Tak, dzisiaj mamy Janusza Hajduka z tą miną i Kalimbo Gamer.
Stary, który ma tiry.
Tiry.
Dzisiaj nagrany odcinek, proszę dawać 10 łapek w dół.
Aha.
To wtedy będzie pieniądze na i 7 3 7 7 7 7
Teraz gadać.
No dobra, uspokój.
7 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
Dzisiaj kolejny odcinek Bades, to łopata.
Tak się robi.
Dobra.
7 7.
Banki się.
Co dzisiaj będziemy?
Teraz tak.
O!
Teraz trzeba zrobić miksturę z bańki.
Dzień dobry, widziałem.
To, co robi się bańkę.
Miksturę banki.
No to co potrzebujemy? Bo co potrzebujemy?
Potrzebuję
Nie! Co potrzebujemy?
garnka.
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 I chuja jeszcze.
I takiej mikstury.
Mikstura gratis.
Plaka.
Czekaj!
Nie, plak.
Jaka to plak?
O, plak. Dobra, chwilę wlewam.
Mikstura szysiobianka.
Tak, mikstura czy sowianka?
Mikstura Ceresit.
No, odsuń się, Janusz. No, chwilę, poczekaj chwilę.
Ceresit.
Gdyby się... O.
Ale nie, tam się posuń.
Dobra, ty mi się lenimy się tym. Ej, krew ja.
Dobra, mikstura Ceresi.
Ceresit.
Bracie, tu jest krew.
Mikstura pechowa.
Mikstura emocji. Prosimy 5 zł subskrypcji i będzie fajny film.
Pan jakaś krew jest.
Dobra, wódka.
Telefon rozwala, nie.
Wódka.
Wódka to będzie Achilles. Mikstura i 7 3 7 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 0.
Radek.
Dajemy proszek tego.
To było.
Proszę pytać.
Dobra, to będzie. Mikstura Intel.
Ten.
Proszę, mikstura Intel Core i7.
Dobra, mikstura Kaukantnisa.
Nie to.
Właśnie jest tu krew.
Nie to! To obok! Dobra, mikstura wódki.
Mikstura RAM.
I tutaj jest kaupin. Mikstura kaupina.
Mikstura Intel.
Żywca.
Ej, jadę! Dobry jest!
Żywca.
Pijany jesteś.
Pijany.
Mikstura Pepsi.
O, Pepsi ta z tym, z limonką.
Najlepsza.
Mikstura
Lecha.
Lecha.
I to tyle. Ej, tyle.
Mikstura LG.
Biron. I tyle. To wlewamy jeszcze i tyle.
Ile tyle?
Wiem co, żeby miały
Nie, wcale nie, nieprawda.
30 bańki na pewno.
donate.
Teraz to co trzeba, co potrzeba?
Donate.
Tyle mikstur.
Jestem gotowy.
Ja mogę bańki.
Tyle mikstur. Teraz trzeba patyka wziąć i mieszać.
Tyle. I teraz co robimy?
Bańki musimy.
To teraz
Banki.
musimy wziąć rurkę i zrobić właśnie napełnienie.
I puszczaj bańki.
Dobra, nalało się wszystko.
Mikstura.
I a... Właśnie to chodzi.
Tak, no to idziemy tam. Drużyna, tam idziemy.
Tobie robimy donate na
Bania!
Kto chce Intel Celeronik Valeron 7 7 7 7 7 7 7 7 będę kupował piątkę 7 600 tam.
Nic nie mów. Nic nie mów. O! Co to jest za budka? Co to za budka? Pamiętacie to w poprzednim odcinku?
W poprzednim odcinku, którym Artur chodzić w nowym
Niestety jest niepubliczny, ale macie go teraz w opisie, możecie go sobie zobaczyć. Ten film, gdzie była ta budka właśnie, jak do niej wejść.
Kalimbo Gamer jest naćpany.
Ej, pamiętaj, że jest taki leju.
Właśnie. Dobre zdanie. Ale dobra, teraz sprawdzimy, co tu mamy. Teraz tak, kto pierwszy dmucha?
Ja.
A tu Sef dmucha, a tu
O, widzieliście?
To ma bańkę też.
Ale nie, chodźcie trochę dalej. Wiecie co, tam idźcie. No to chodźcie tam dalej, bo tam lepiej będzie.
na Xboxa One jest 3.
Ej, no to puszczamy w takim razie. Ty teraz, Radek, u nas. Wracam sobie. To nie tak się robi, patrz. Jak to się robi. Patrz, jak to się robi. Tak to się robi.
O, znowu.
A ty gdzie uciekasz? No, tak się to robi.
W końcu udało. Ja.
A co z tym reszta? Poczekaj! Ale ja to po prostu piję.
Za 500 to trzeci robimy panie ławi 7 3 7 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
Nie widzę w tym żadnej różnicy. Ja to po prostu piję.
Dobra.
Nie widzę żadnej różnicy.
Podam link do procesora, którego
Dobra. A co tam mówiłeś, że usuniemy stronę?
Kalimbo Gamer jest naćpany.
Aha. No to w takim razie puszczaj teraz ty, Janusz. Ty.
Pubga.
Nie, ty tu kuźwa, ja to. Radek!
Fortnite'a Artur kupi.
Patrz, co to leci?
Samolot.
Co to jest? Nie tutaj.
Samolot, pokaż ten szybowca.
Nie czekaj.
Odsuń się, bo w ciebie dmuchnę.
O, to mogę pokazać szybowca. No, dokładnie.
Dobra, puszczamy, patrzcie.
Artur, mogę szybowca pokazać wam.
Ej!
Zaraz pokażę wam szybowca.
Ej, nie, Radek! No nie, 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 nie.
Pokażę wam.
No bo kurde. Musimy najpierw to złączyć.
Pamiątka bazy szybowca.
Dobra. Dobra, jest teraz.
Fortnite'a.
Teraz w takim razie dmuchamy.
A tu pobierz Fortnite'a.
<laughs>
Ja się samochody kupię.
Fortnite'a z panem Grzesiem.
Dobra, Radek, trzymaj tutaj.
A to ja samochody kupię na 360 zł.
Tylko tak delikatnie.
Samochody się pływają w ogóle.
Pan Grzesiek Kania ma samochód do dostawy pizzy.
Dobra.
I subskrybujcie kanał Kanio Sanok.
Ej, no!
Dobra.
Dawać subskrypcja, dzwoneczek i łapka w górę pod teledyskami.
A to dmuchamy.
Kontra pana Grześka Kani.
No, ej, Janusz, tutaj stań.
Podajcie opisie pod komentarzem, czy znacie Kaniosa Sanok, pana Grześka Kanie, czy znają.
No.
Kto zna pana Grześka Kanie, to dostaje łapkę w górę.
Ja nie znam go.
Ja nie znam.
Ja go...
Dlaczego nie znasz pana Grześka? A masz z nim muzykę wczoraj miałeś.
Jak to miałem? Nie miałem.
Miałeś zajęcia na pierwszej lekcji z panem Grześkiem.
Wiem, poczekajcie, dmuchnę.
Z panem Grześkiem, który ma i dziewiątkę proces.
Nie działa.
Ukradł mi.
To kto złapie bańki? To by było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. Dobijemy 4 i cześć, siema, siema.